Dobry wieczór, milionerzy net. Jesteśmy już w kolejnym odcinku, w którym gra Parrot. Dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Skończyliśmy grę przy pytaniu za 2000 zł. Masz 9 pytań do miliona i dwa koła ratunkowe, pół na pół i zamianę pytania. Co się stało, że akurat chciałeś użyć przy drugim pytaniu koła ratunkowego?
No akurat tego przysłowia nie pamiętałem.
No cóż, co głupi straci, tym mądry się wzbogaci, jak to mówią.
Wszyscy czekają, karawana jedzie dalej praktycznie.
Zostało tobie 9 pytań do miliona, dwa koła w zapasie. Czy jesteś gotowy?
Oczywiście.
W takim razie kontynuujemy grę o 1 000 000 złotych. Zostańcie Państwo z nami. Kolejne pytanie jest warte 5000 złotych. I czy chciałbyś, aby ta suma 5000 złotych była twoim kolejnym progiem gwarantowanym?
Nie, idziemy dalej.
No dobrze, w takim razie czytam pytanie za 5000 złotych. Katastrofa promu Challenger miała miejsce w roku 1986, 1990, 1995, a może w 1982.
Znaczy tak, 90 rok to była katastrofa kolejowa w warszawskim Ursusie. W 95 nie kojarzy mi się żadna poważniejsza katastrofa, a 82 też bardzo ciężko mi jakoś natomiast też trochę to ma związek z moją tą pasją komputerową, bo tam ogrywałem różne gierki, programy, jeden z nich był symulator lotów kosmicznych, no i między innymi stąd się akurat dowiedziałem, jak to wyglądało. To był chyba luty czy marzec 86. 8-6 ostatecznie.
No dobrze, w takim razie zaznaczmy odpowiedź A. Nic dodać, nic ująć, to jest poprawna odpowiedź, masz 5000 złotych. Katastrofa ta miała miejsce w pobliżu wybrzeża Florydy nad Oceanem Atlantyckim i zginęło tam 8 osób. Kolejne pytanie jest warte 10 tysięcy złotych. W przypadku błędnej odpowiedzi stracisz 4000 złotych. I chciałbym się ciebie spytać, czy chcesz, aby suma 10 tysięcy złotych była twoim kolejnym progiem gwarantowanym?
Idę dalej.
No dobrze, w takim razie czytam pytanie za 10 tysięcy złotych.
Jamesa Wilsona w serialu House MD zagrał Hugh Laurie, Jess Spencer, Robert Sean Leonard, a może Chris Taube.
No w mordę misia, kurde, serialowe to też tak za bardzo nie, zwłaszcza jeśli chodzi o zagraniczne, no to tak u mnie średnio. Na pewno Hugh Laurie to ja mogę go odrzucić, bo on grał chyba bodajże tytułowego właśnie doktora House'a. Nie kojarzę pozostałych panów, ani trochę. No widziałem urywki tego serialu, ale w praktyce jakoś mnie nie zachwycił. Skorzystam z pół na pół.
Ostatecznie?
Oczywiście.
No dobrze, w takim razie komputer bardzo prosimy o odrzucenie dwóch błędnych odpowiedzi oraz o pozostawienie jednej poprawnej i jednej błędnej odpowiedzi. Pozostałe odpowiedzi to A oraz C.
Postawię na C i to będzie moja ostateczna odpowiedź.
No dobrze, w takim razie zaznaczmy. I to jest poprawna odpowiedź, brawo! House MD to bardzo popularny serial w Polsce znanym jako Dr. House. Wilson był dobrym przyjacielem oraz współpracownikiem głównego bohatera. Szóste pytanie jest warte 25 tysięcy złotych. W przypadku błędnej odpowiedzi stracisz 9 tysięcy złotych. A masz tylko jedno koło ratunkowe zamiany pytania. Czy chcesz, aby suma 25 tysięcy złotych była twoim kolejnym progiem gwarantowanym?
Zaryzykuję i pójdziemy dalej.
No dobrze, kto nie ryzykuje, ten nie pije szampana. W takim razie czytam pytanie za 25 tysięcy złotych. Bogiem którego wiatru był Zefir? Północnego, wschodniego, południowego, a może zachodniego?
Jak Zefir to mitologii greckiej, no. Nie czytałem, przyznaję, ale coś słyszałem, że w Odysei główny bohater otrzymał worek ze wszystkimi wiatrami, prócz właśnie tego zachodniego, który miał pchnąć jego okręt ku miejscu wygnania, czyli Itace. No i spróbuję zaryzykować, że to będzie odpowiedź D ostatecznie.
No dobrze, w takim razie zaznaczmy odpowiedź D. Wiosną budził do życia przyrodę, a upalnym latem przynosił orzeźwiające ochłodzenie. Uosabiał łagodny, ciepły, wilgotny wiatr wiejący. Z zachodu masz 25 tysięcy złotych!
Jest.
Zefir z greckiego Zephyros, a z łacińskiego Favonius oznaczało to jako wiatr zachodni. Nadal masz w zapasie jedno koło ratunkowe, zamianę pytania. Masz 25 tysięcy złotych. Czy chcesz, aby suma 50 tysięcy złotych była twoim kolejnym progiem gwarantowanym?
Poproszę. Tak.
No dobrze, w takim razie komputer bardzo proszę o zaznaczenie sumy 50 tysięcy złotych jako drugi próg gwarantowany dla Parrota.
Zrobione. Ale zanim przystąpimy do pytania, chciałbym z tobą porozmawiać o mechatronice. Jak to jest to u ciebie?
Znaczy w praktyce ta dziedzina obejmuje, jest takim jakby splotem znajomości elektroniki, informatyki, automatyki i paru innych tak pomniejszych dziedzin, które się tak wzajemnie ze sobą są powiązane.
To jest bardzo interesujące, muszę przyznać. A skoro to ma związek z informatyką, to coś się w niej też programuje?
No między innymi sterowniki przemysłowe.
Od ilu lat to już robisz?
Znaczy w zawodzie konkretnie nie pracuję, to jest mój zawód wyuczony. To ja znam tę wiedzę od 5 lat, chociaż mam taki zestaw takiego robocika, to ja jego programuję, on też właśnie oparty o taki sterownik. Nie jest to sterownik stricte przemysłowy, ale języki ma podobne. Więc żeby nie wyjść z sprawy, to na nim właśnie tak praktykuję.
No dobrze. W takim razie wracamy do gry. Wybrałeś 50 tysięcy złotych jako twój drugi próg gwarantowany. Masz tylko jedno koło zamiany pytania. Czy jesteś gotowy?
No oczywiście.
W takim razie proszę posłuchaj pytania wartego 50 tysięcy złotych. Zgodnie z krzywą Phillipsa, gdy spada inflacja, bezrobocie też spada, zanika, rośnie, a może w ogóle się nie zmienia.
No tak. No powiedzmy sobie szczerze tak, no ja słyszałem, że u nas bezrobocie to spadało, spadało, ale potem troszkę, troszkę odbiło, ale też w sumie rosła trochę inflacja, choć nie do końca, no bo najpierw trochę spadało, tak, przez jakiś czas była deflacja, no potem teraz inflacja doszła i tak dalej. Bezrobociem, no tak trochę ciężko by to zgadnąć. No nie wiem, czy teraz wykorzystać to koło, czy zachować je na później, ale ewentualnie no ja jeszcze ryzykuję te 24 tysiące. Kurczę, kurczę, co tu robić? Nie wiem, zaryzykuję, zmienimy to pytanie.
Czy to jest twoja ostateczna decyzja?
Tak.
No dobrze, w takim razie tego pytania już nie ma, ale gdybyś miał ryzykować, to co byś wybrał?
No skłaniałbym się między odpowiedzią A i D, ale pewności nie mam.
No i muszę ci powiedzieć, że nie trafiłbyś w nic, ponieważ poprawną odpowiedzią na to pytanie jest odpowiedź B. Zanika.
No dobra.
Także bardzo dobrze zrobiłeś, że zmieniłeś to pytanie, ponieważ tego pytania już nie ma i nie będzie.
Mhm.
I w takim razie usłyszysz nowe pytanie warte 50 tysięcy złotych. Nie mogę ci tego gwarantować, że ono będzie łatwe i mam nadzieję, że z nim sobie jakoś poradzisz.
Ja też taką nadzieję mam.
W takim razie proszę posłuchaj nowego pytania wartego 50 tysięcy złotych.
Komputer o adresie IP 192 168 5 165, pracując z maską podsieci 255 255 255 192, pracuje w sieci o adresie 192 168 5 0, 192 168 5 64, 192 168 5 192, a może 192 168 5 128.
No trochę w tej sieci tak grzebałem, ale amatorsko bardziej, w sensie podpiąć kabelek, który do tego, no ale też sprawdzałem trochę te adresy IP, pingi robiłem i tak dalej. No ja, jedyna maska podsieci, jakie używałem, no to 255, 255, 255, 0, innej nie. Jak dobrze pamiętam, adresy punktu dostępu, czy tam czegoś, do którego spięty taki komputer, no on nie może kończyć się liczbą 0, z tego co pamiętam. Zawsze zaczyna się od jedynki, potem idzie cały czas w górę. Przy 192 to bym raczej obstawiał, że raczej to nie jest to. Bliżej do 128. Jak to mówią, kto nie pracuje, ten nie je, tak więc proszę cię o zaznaczenie odpowiedzi D i to jest moja ostateczna decyzja, jej konsekwencje biorę na siebie.
No dobrze, w takim razie zaznaczmy odpowiedź D. Czy to będzie poprawna odpowiedź? Dowiemy się dopiero po przerwie. Zostańcie Państwo z nami. I już jesteśmy z powrotem w programie Milionerzy NET. Przed przerwą Parrot odpowiedział na pytanie. Komputer o adresie IP 192 168 5 165, pracując z maską podsieci 255 255 255 192, pracuje w sieci o adresie. Zaznaczyłeś odpowiedź D. 192 168 5 128. Na ile procent jesteś pewny tej odpowiedzi?
Takie 50, ale mocne 50.
A ja dorzucam swoje jeszcze mocarniejsze 50. Masz 50 tysięcy złotych! To był naprawdę bardzo dobry strzał. Gratuluję!
Pięknie. <laughs> Pięknie.
Masz gwarantowane 50 tysięcy złotych i tego już nie stracisz. Kolejne pytanie jest warte 75 tysięcy złotych. Masz 5 pytań do miliona. Czy jesteś gotów?
Nigdy nie byłem bardziej.
No dobrze, w takim razie proszę posłuchaj pytania wartego 75 tysięcy złotych.
Który ze składników krwi w organizmie człowieka żyje najdłużej? Erytrocyty, granulocyty, trombocyty, a może limfocyty B?
Żyje najdłużej, powiadasz.
Przy tym pytaniu nic nie stracisz, możesz ryzykować śmiało.
No, to jest niezła zachęta. No tak powiedzmy sobie szczerze, ja uważam, że teraz wycofać się, no to byłaby trochę tak bardzo słaba z wizerunkowego punktu widzenia decyzja. I tak nic nie tracę, no nawet jeśli odpowiem źle, no to praktycznie już mam te 50 kafli. No to tyle dobrze. No, więc co pamiętam z biologii? Erytrocyty, no krwinki czerwone. One tam jakoś żyją, no dokładnie nie pamiętam ile. Limfocyty B, no to one tak se. Granulocytów nie pamiętam, no co to są za komórki, czy inne tam jakie ciałka. Natomiast trombocyty, no to te płytki krwi, no. One mają za zadanie zasklepić ranę, jak tam już dojdzie do tam zranienia, skaleczenie, ucięcie czy inne. Dobra, raz się żyje, granulocyty ostatecznie.
No dobrze, w takim razie zaznaczmy odpowiedź B, granulocyty. Erytrocyty żyją do 120 dni, granulocyty oraz trombocyty kilka dni. A limfocyty B pamięci immunologicznej mogą żyć do 20 lat. Poprawną odpowiedzią na to pytanie była odpowiedź D, limfocyty B.
O, ja dokładnie nie pamiętam, co to te granulocyty są właśnie.
No niestety, raz się żyje, ale raz się też przegrywa. Ale muszę ci powiedzieć, że... <gasps> Jezu! Klakson, proszę państwa. Ale cóż, raz się żyje, raz się wygrywa, raz się przegrywa, ale za to wygrałeś. 50 tysięcy złotych! Gratuluję!
Dziękuję.
Gratulacje wygranej i mam nadzieję, że to tobie jakoś pomoże.
No z pewnością.
A jeżeli chcecie się zgłosić do następnego programu, to link będziecie mieć w opisie. A ja się z państwem żegnam, do następnego razu, dobranoc!